Grudnia.
Ja też mogę.
Moja szpęd...
Nie.
Idź, idź stąd.
Nieszpetna morda.
Moja szpętna morda, jej nie szpętna morda. To moja siostra. Idź się umyj lepiej.
Widzicie, ma PlayStation trójkę.
Stanowisko. Moje...
Jesteśmy na wjeździe na chatę, druga część. Bo ta, bo ja przeszedłem do niego, nagrywałem.
Mogę?
I przez przypadek przed chwilą przejechałem sobie słuchawkami i rozłączyło się.
Mogę na chwilę?
No. Szpetna morda.
Elo.
Też ja, też ja. Też ja chcę. Daj mi też mi.
Jego szpętna morda, jej nie szpętna morda. Tu moja, mój play. Ja, jak ty?
Daj.
Masz. To jest twoje.
Też ja chcę. Też ja chcę.
Nie ruszam ci.
Ja chcę teraz. Ja chcę teraz. Ja też teraz.
Nie.
Daj mi. Daj mi.
Nie.
Daj mi to.
Nigdy.
Nie. Nagrywamy, nagrywamy coś.
Daj. Tutaj.
Nie! Skąd?
Co?
Typowy vlog Scott wrzucił.
Subskrybujesz go.
Ty no.
Eee!
Mojego, moje pady i P S cztery i gry. Oczywiście najpierw wam pokażę złotego pada P S A.
Pokaż mi.
Proszę.
Wow, mam lepszego. Wow.
No, bo dostał jakiegoś używanego pewnie.
Tak?
No. Widać ma, co nie?
Scott, próbuj to oglądnąć i dasz mi łapkę w górę, to cię znajdę, kurwa, znajdę!
Łapa w górę, łapa w dół.
Znajdę!
Bijemy się!
Typowy vlog.
Typowy vlog!
Oryginalne P S cztery, tak.
Podróbka! Napiszę.
Ale jakie pro czy... Ej, Maja, nie bij mnie.
Na sam początek. Ratchet i Clank.
Podróbka.
A, tak napiszę.
Minecraft.
Minecrafta!
Taki szpetny widok.
A tu jest... On nie umiał napisać. Ej. Napisał...
dwudziesty ósmy.
Ej, on mi napisał LOL.
On nie umie trzymać pięciu sekund śniegu w mordzie. To jest najnieszpetniejsza morda na świecie.
<laughs> To jest moja kierownica z P S dwa na P S, P C, P S dwa i P S trzy.
No.
To ja też nagrywam.
Na dzisiaj będzie już tyle. Lajkujcie, subskrybujcie.